Witam Was wszystkich i zapraszam na takiego króciaka. Dziś w takim trochę innym miejscu niż zwykle. Witam Was dzisiaj z Ursynowa. Taka dzielnia Warszawki, mniej czy bardziej fajna. Przyjechałem do Polski załatwić kilka rzeczy i dodatkowo spotykałem się już teraz z kilkoma osobami, z ewentualnie z osobami, które chcą uciec z tej najlepszej Europy wszechczasów przed carem Scottem, czy jakby to zwał, i opowiem Wam troszkę, jak to tutaj wygląda.
E, Chciałem się dowiedzieć, Tomasz, od Ciebie, jak tam w ogóle żyje się w tym Paragwaju. Bo u nas w Polsce to się dzieją dziwne rzeczy. I chciałem się dowiedzieć, jak to wygląda tam życie. No i ogólnie.
Czy wiesz, <clears throat> każdy ma tam inne pytania, ja tam mam masę filmów nagranych na, na, na YouTubie. Ja wiem, że to też jest ciężko wszystko to ogarnąć, ale y, to też jest niełatwa decyzja do podjęcia. Najlepiej samemu przyjechać i zobaczyć, jak tam, jak tam jest, jak się żyje.
No wiadomo. Jak mnie tam nie ma, to nie wiem, co mnie tam czeka.
No oczywiście.
Najlepiej się od kogoś dowiedzieć, kto tam już mieszka trochę czasu.
Mhm.
Wtedy może uzyskam odpowiedź. Bo to, co z internetu ogląda człowiek i słucha, no to nie wszystko.
No.
Najlepiej się spotkać na żywo.
Tak jest.
No, a ja miałem możliwość dzisiaj skorzystać z tego i, i chcę.
No. Jako druga osoba, jako druga osoba.
Tak, bo już kolejka jest.
Tak jest, kolejka.
<laughs>
Jedna osoba stoi już i czeka.
Tak.
Przebiera nogami.
Głodnieje pod cukiernią.
Tak. Tak.
No, także no, ja bym tak chciał coś zmienić w swoim życiu i dla dzieci jakąś przyszłość, no bo tutaj jakoś się kończy ta przyszłość.
Tak. Też jestem tego zdania.
Za dużo się dzieje.
Tak.
A zaczęło się od y, słynnego kowida. Teraz ciąg dalszy wojna z jednej, z drugiej strony.
Tak. Ale zobacz, to jest ten sam telewizor, który nas okłamał w sprawie Dawidowych, a myślisz, że on teraz w sprawie wojny mówi prawdy?
Tak. Nie, to, to samo jest. COVID, covidowe akcje to były wstrzyknięcie witamin, wmówienie ludziom, że to jakaś szczepionka. No, dowodów nie mam, nikt nie ma, to wszystko śpiewają.
Hmm.
Wszędzie, gdzie się da. Szefa, firmę R W Service, blacharstwo, lakiernictwo, mechanika. Pozdrawiam.
Tak wiesz, ale to jest reklama, to reklam za darmo nie ma.
Tak.
Ja potrzebuję tutaj dane od szefa, musi pieniądze przekazać na konto za reklamę.
Dobra. Coś tam wymyślimy. <laughs> Na razie, cześć.
Esos tus ojitos me han embelesado. Esa tu mirada, mama, te han hipnotizado. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor. Que siga la cumbia para bailar con Elsa. Que siga la cumbia para bailar con Elsa. Que siga la cumbia para bailar con Elsa. Que siga la cumbia para bailar con Elsa.